Witaj, z tej strony Bartosz z bloga wideoninja.pl. Dzisiaj chciałem Ci zaprezentować moją pierwszą lekcję wideo do programu właśnie Sony Vegas Pro w wersji 13. I tutaj przejdziemy aż do podstaw, do tych podstawowych operacji, również do tych zaawansowanych, do tworzenia na przykład gameplayów z gier właśnie w tym programie. Dzisiaj omówię dość ważną kwestię, ponieważ kwestia tworzenia nowego projektu, tworzenia prawidłowego projektu jest dość istotna. No i zatem przechodzimy do dzieła. Aby utworzyć nowy projekt, przechodzimy sobie do zakładki File, a następnie klikamy na New, bądź Ctrl plus N również wywoła nam to okno dialogowe. W miejscu Template w zakładce wideo możemy wybrać sobie jakiś tam preset, który będzie odpowiadał naszemu materiału źródłowemu. No i może pokrótce omówię Ci, abyś miał lepsze rozeznanie, ponieważ nie zawsze każdy to tłumaczy, a jest to dość istotne, aby potem łatwiej było Ci się wdrożyć właśnie w montaż wideo. Format NTSC to format, który obowiązuje na pewno w Ameryce oraz w Japonii. W Polsce on nie obowiązuje, więc rzadko kiedy będziemy mieć z nim do czynienia, raczej będziemy go odpuszczać, tak? Format PAL interesuje nas głównie, ponieważ on właśnie dotyczy Polski. I tutaj mamy opcję widescreen bądź standard, tak? No i w zależności od tego, czy nasza kamera, ponieważ PAL to głównie będą materiały zgrywane z kamer DV, nagrywa w panoramie czy też w standard, wybieramy odpowiedni preset, tak? Warto tutaj nadmienić, że format PAL to zawsze rozdzielczość 720 na 576, niezależnie od tego, czy to jest panorama, czy format standardowy, i również ma 25 klatek na sekundę. Głównie nas będzie interesował format HDV bądź HD, bowiem teraz jakby takie trendy jest, że po prostu każdy ma kamerę HD, Full HD, a tworząc materiał na potrzeby internetu, na YouTube'a, Vimeo, również ten materiał ma taką rozdzielczość. No i tutaj w zależności od tego, jaki mamy materiał, wybieramy oczywiście tenże preset. I tutaj co oznaczają te wartości? Pierwsza wartość to jest rozdzielczość naszego materiału, druga to jest ilość klatek. I tutaj możemy również po tym poznać. 720 to jest ta druga wartość rozdzielczości, 1080, jak widzisz, to jest druga wartość rozdzielczości. No i teraz, co takiego to jest 30p, 25p, 30, 25, 24 to nic innego jak ilość klatek na sekundę. P oraz I, co to oznacza? P oznacza tryb progresywny I oznacza to, że nagrywamy materiał źródłowy jest wraz z przeplotem. I tutaj ważna kwestia, jeżeli już tworzymy do internetu, czy też nawet do komputera, tak, na telewizor LCD, warto, aby ten tryb był progresywny. No, do internetu to jest raczej musowe.
Dlatego warto właśnie zwracać uwagę, aby wybrać prawidłowy format. No i na przykład jeżeli tutaj nie ma takiego formatu, który nas interesuje, bo na przykład ja nie widzę tutaj formatu Full HD, który byłby 25 klatek na sekundę, ale w trybie progresywnym. Dlatego też na przykład tutaj wybiorę sobie ten format. Oczywiście rozdzielczość mi się zgadza, ilość klatek mi się zgadza, no ale tu chciałbym, aby był tryb progresywny, dlatego biorę tutaj Non-Progressive Scan i teraz właśnie mam Full HD 25 klatek w trybie progresywnym. Tutaj mamy jeszcze Pixel Aspect Ratio. Tym na początku raczej bym radził się nie bawić, tak? Głównie jeżeli będziemy zgrywać sobie na przykład materiał z komputera, tworząc gameplaye czy kursy, będzie to Pixel Aspect Ratio 1. Tutaj mamy NTSC bądź PAL. No to tutaj, no to wiadomo, jeżeli już będziemy mieć to PAL, DV czy widescreen, no to będziemy wiedzieli, że wybrać. No i takim szczególnym przypadkiem jest format HDV 1.33. Pixel Aspect Ratio ten występuje właśnie w kamerach HDV, które nagrywają na kasetę. No to wynika akurat z kwestii technicznych, iż po prostu nie może być zbyt duża rozdzielczość, te piksele muszą być upchnięte na kasetę, aby się ona zmieściła. No i to tyle. I właściwie tutaj tą zakładkę wideo już mamy omówioną, ponieważ mamy te podstawowe kwestie taką jak rozdzielczość, ilość klatek, czy progresywnie, czy nie. Dlatego możemy sobie przejść do zakładki audio i tutaj mamy albo stereo, albo Dolby Surround. I głównie będzie nas interesowało raczej stereo. I tutaj sample rate, ilość herców, 48 kHz czy 48 tysięcy herców jest wystarczające. 16 bitów jak najbardziej nam wystarczy. I możemy sobie na końcu zaznaczyć Start All New Project with the Settings. To oznacza, że po prostu przy uruchomieniu programu właśnie z tym template'em będzie uruchamiał się nam program. Możemy zmienić miejsce docelowe plików podglądu. Również tutaj dla nagrywanych dźwięków czy też plików audio. To już pozostaje do Twojej kwestii, gdzie masz po prostu odpowiedni dysk do tego, aby przechowywać właśnie te materiały. Może jeszcze pozwolę sobie przejść do zakładki Ruler. Tutaj możesz sobie wybrać, w jaki sposób ma być wyświetlana Twoja oś czasu. Ja sobie wybieram zawsze Time and Frames. OK. I wtedy będę widział, że wartość sekund oraz klatek właśnie będzie obowiązywała na mojej osi czasu. Tutaj mam jeszcze potwierdzenie, że mój projekt to 1920 na 1080, 25 klatek progresywnie.
I to tyle, jeżeli chodzi o ustawienia projektu. Zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji mojego kanału, ponieważ będę teraz wrzucał dość często materiałów właśnie do Sony Vegas Pro, tak abyś mógł niejako zaznajomić się z tymi podstawowymi operacjami. Wkrótce również pojawi się poradnik, jak nagrywać gameplaye w tymże programie w Adobe Premiere Pro oraz za pomocą Camtasia Studio. Dlatego serdecznie zapraszam Cię zarówno, jak już powiedziałem, do subskrypcji, jak i do odwiedzenia mojego bloga wideoninja.pl. Pozdrawiam Cię serdecznie, Bartosz.
Jeżeli podobał Ci się owy tutorial oraz podoba Ci się moja inicjatywa, to serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Tutaj znajdziesz odnośnik do owej subskrypcji. Na moim kanale będą się pojawiać nowe tutoriale, głównie do Adobe Premiere Pro. Serdecznie zapraszam.